Witam wszystkich cieplutko, serdecznie, moi drodzy. Marian Czoł z tej strony, kłaniam się i zapraszam Was na kolejny film, a co za tym idzie na kolejną zjawiskową partię, która miała miejsce podczas ćwierćfinałów obecnie trwającego turnieju, który odbywa się, moi drodzy, online. Panowie, tutaj zawodnicy siedzą sobie wygodnie w domach, w fotelach i rozgrywają partie na wirtualnych deskach. Tempo wynosi 15 plus 10 sekund inkrementu na każde posunięcie, czyli szachy szybkie. No jest to AIMCHESS US Rapid, moi drodzy, tak się nazywa właśnie ten turniej, który zrzesza najlepszych zawodników na świecie, w tym oczywiście mistrza świata obecnego Magnusa Carlsena, a także naszego reprezentanta Jana Krzysztofa Dudę, moi drodzy. Kibicujemy jak najbardziej Dudę ostatnio na fali wznoszącej, zwycięzca Pucharu Świata. No i na kogo trafia w ćwierćfinałach? Oczywiście na Magnusa Carlsena. Rozgrywają panowie cztery partie. No, nie jest najlepiej, jutro kolejna porcja tych rozgrywek, a ja wybrałem dla Was akurat tę partię, moi drodzy, która moim zdaniem świetnie obrazuje geniusz Mozarta szachów, czyli Magnusa Carlsena. Ruch król E2, który zapewne już przeszedł do historii. Historia pisze się na naszych oczach. Moi drodzy, jedziemy, przyjrzyjcie się przebiegowi tej partii. Wszystko rozpoczęło się od posunięcia 4 ze strony Carlsena, na co mamy C5. Janek odpowiada obroną sycylijską, tam będzie szukał swoich szans. Wariant z pionem na E6, żeby uderzyć D5 w dogodnym momencie. Już Carlsen nie gra tego, co grał wcześniej, C3, jakiś spóźniony łapin, jakiś tam goniec E2, ewentualnie skoczek, moi drodzy, C3, tylko wybiera taki troszeczkę boczny, jakby nie było, wariant z gońcem na B2. Skoczek C6 ze strony Dudy, goniec B2, moi drodzy, A6, żeby wziąć to pole pod kontrolę, żeby nie dostać gońca, który często czai się na tego skoczka tutaj na C6, chce go wybić. D4 do centrum, tutaj poszło bicie, skok bije D4. W tym momencie hetman F6 był jak najbardziej aktywnym ruchem, tu jednak wtrącony szach hetman A5. No Jan uznał, że ten hetman tutaj się przyda na tej przekątnej straszący króla. Skoczek D2 w tym momencie, nie żadna tam propozycja wymiany hetmanów. No i skoczek, moi drodzy, F6. Napad na pionka, bo skoczek jest związany, nie broni. Można goniec D3 od razu zagrać jak najbardziej. Hetman F6 też jest ruchem. Tu jednak najpierw wybicie na C6, no trzeba to odbić, nie ma rady. Odbić można z centrum, można odbić do centrum. W partii poszło, moi drodzy, DC. Troszeczkę niby problem z tym gońcem, ale póki co nie jest to aż tak, moi drodzy, istotne. Goniec D3, no trzeba pionka jakoś bronić, goniec wchodzi do gry, oczywiście hetman F3 cały czas był ideą i goniec B4. Mamy związanie, więc, moi drodzy, roszada niestety gubi figurę. No i co grać? No hetman E2 długa, to były jak najbardziej możliwości. Można też było zagrać jakieś A3. Po goniec C3, B4, hetman, moi drodzy, E5. No i w tym momencie po biciach, które mogły przyjść jak najbardziej do głowy, zroszować dopiero wtedy. Jak najbardziej, jak najchętniej. Tu jednak, moi drodzy, w partii żadne A3 nie poszło, żadne hetman E2 nie poszło, tylko poszło. Ha! Król E2, cóż to za posunięcie, no przechodzi do historii już w tym momencie, moi drodzy, no odważny ruch. Król zostaje w centrum. Oczywiście nie można, nie ma jak temu królowi bezpośrednio zagrozić. No to nie są strachy na lachy żadne oczywiście.
No ale król w centrum jakby nie było. Niby problem z wejściem wieżą do gry może się okazać. No i jakby nie było, no jest to działanie przeciwne, <laughs> jeśli chodzi o naukę gry w szachy, o zasady, tak? No roszujemy jak najszybciej, zabezpieczamy króla, mówią trenerzy szachowi, tak? No tak, ale na tym poziomie można zrobić tutaj mały wyjątek, odstępstwo od tej właśnie reguły. Król E2, odważne posunięcie. No i wiemy, że król w końcówce się przydaje jako bierka walcząca, więc być może Magnus będzie chciał w dogodnym momencie wymienić te hetmany. Król E2, coś niesamowitego. Krótka roszada ze strony Jana Krzysztofa Dudy i skoczek C4. No i tym samym oczywiście zwróćcie uwagę na to, że król zszedł ze związania, więc skoczek C4 jest jak najbardziej grywalną ideą. No i zresztą poszedł w partii. Hetman w tym momencie C7, hetman D8, można było też odejść jak najbardziej. Tu zostało wtrącone, moi drodzy, goniec C5 z atakiem na hetmana, hetman poprawiony na D8 i ten goniec jest dosyć aktywną figurą, niewygodną. Zobaczcie, no te figury, moi drodzy, fajnie się rozwinęły. No Carlsen już grabi przestrzeń, już się tutaj, moi drodzy, wdiablił na połowę przeciwnika. No po hetman D8 poszło, moi drodzy, C3, wykopanie tego gońca, gdzieś tym gońcem trzeba odejść i goniec w tym momencie E7. No tu oczywiście byłaby podstawka. Goniec wrócił na E7, goniec C2, żeby otworzyć linię D. Wymiana hetmanów jak najbardziej faworyzowałaby białe ze względu na to, że no król bliżej końcówki, bez hetmanów jest zawsze bliżej końcówki, jednak będzie nieco lepszy. No i kontrola nad linią D, połączone ciężkie figury, a tutaj z tą komunikacją nie jest najlepiej. No i ten goniec na C8 taki kurza noga, nie najlepszy wydaje się. Pogoniec, moi drodzy, C2, poszło skoczek D7, żeby zagrozić temu aktywnemu gońcowi. Ale goniec D6 w tym momencie. Jesteśmy gotowi, mówi Carlsen, wybijać, odbijać tutaj na D6. No kontrola tych czarnych pól, moi drodzy, jest po stronie białych, mają tą linię D. Oczywiście to w dogodnym momencie może pójść, ale teraz niekoniecznie. B5, tutaj kopujemy dobrego skoczka, który po odbiciu mógłby się wdiablić na D6, byłby bardzo niewygodny, więc przepraszamy skoczka. Skoczek odszedł na E3 i w tym momencie A5, skoczek F6, poprawić tego skoczka można było. Skoczek F6, moi drodzy, załóżmy jakieś tam wymiany, hetman D4. No i wiadomo, na spokojnie, można by było zagrać E5, zaatakować tego hetmana, hetman musiałby odejść. Gdzieś tam, no, mógłby wejść na przykład na B6, ale wiadomo, jakieś miejsce dla gońca się robi, no trzeba by było też myśleć o obronie pionka. Natomiast to były możliwości. Możliwości jakby niewykorzystane A5. No, robienie miejsca dla gońca, skoro stoi król na tej diagonali, no to być może goniec A6 będzie tutaj całkiem niezłym pomysłem. Ale w tym momencie E5, moi drodzy, tutaj cementowanie tego gońca, który stoi na D6, świetnie, powiedzmy sobie jasno. Bicie tego oczywiście jest opcją, ale w tym momencie mamy, moi drodzy, B4.
Można przepchać C4. Jak najbardziej się zgodzę, chociaż tutaj hetman D3, bronienie pionka, no i zostają połączone wieże. Zaraz któraś z wież będzie chciała przyjść na D i kontrola nad linią D, moi drodzy, jest absolutna. To wygląda kusząco, ale C4 załatwia sprawę. Oczywiście ktoś mógłby uznać, że bicie i zaraz het, i zaraz goniec A6, ale BC byłoby błędem. No bo jest mat na H7 wiszący, więc hetman wszedł tutaj, moi drodzy, stępem tak naprawdę. Olać tego piona tutaj, który jest na C3. Wisi H7, więc tak, albo F5, aha, albo F5, albo G6. F5 byłoby możliwością. Skoczek mógłby dostać się na C4, można by było wybić w przelocie, tu jednak G6. No niby jakieś osłabienia, ale czy to jest na tyle osłabienie, żeby mówić tutaj o gorszej pozycji? Raczej nie. Tutaj ocena kręci się wokół cały czas 0-0, tak? No już oczywiście nic nie grozi po G6. Wieża AD. No właśnie, najlepsze posunięcia ze strony Carlsena są grane, moi drodzy, trzyma to kluczowe pole D6. No i w tym miejscu, w tym momencie czarne zdecydowały się wymienić te gońce. Hetman oczywiście odbije, no to zobaczcie, no hetman zdominował pozycję. Zdominował pozycję, chociaż no nie jest źle. Nic się wydawałoby nie dzieje. Czy można wziąć C3 w tym miejscu? No niby można. H4, H5 to mogą być ruchy, które mogą być niebezpieczne. No oczywiście chcemy tutaj rozpruwać, tak, strukturę domku. BC nie poszło, poszło hetman G5, proszę Państwa. Hetman G5, aktywny ruch, no i jest atak, moi drodzy, na pionka, który jest na E5. No ale wiadomo, coś za coś, jak to w życiu, taki w szachach. Carlsen myślał, myślał, ale finalnie skubnął na C6 i teraz myślałem, że bicie na E5 jednak. Czy można było wybić, moi drodzy, na E5 hetmanem bezkarnie? No wydawałoby się, że niekoniecznie, bo wisi wieża, więc najpierw coś trzeba zrobić z tą wieżą. Wieża A6 był jak najbardziej dobrym ruchem, tylko prawdopodobnie wtedy goniec C4. Odchodzimy i się nic nie dzieje. Tutaj cały czas trzymamy rękę na pulsie. Oczywiście zwracamy tego pionka w dogodnym momencie, ale to prowadziło do wymiany hetmanów. A właśnie Carlsen chce wymienić hetmany i udowodnić, że król E2 to jest ruch w stronę końcówki, czyli on już przewidział, że hetmany się wymienią, króla będzie aktywował szybciej, ma kontrolę nad linią D i jest ogólnie lepszy nieco. No, nieco tak. Tu jednak wieża, moi drodzy, A7 poszła w partii, żeby mieć to pole jeszcze dodatkowo pod kontrolą i zejść oczywiście z podbicia. Wieża A7. Co gracie teraz? W tym momencie poszło, moi drodzy, C4. Tu już nie ma możliwości wybicia C4, jakby nie było, moi drodzy, grabi przestrzeń. Hetman wziął E5 teraz i hetman D6. To tak naprawdę było ukartowane, żeby zaproponować wymianę hetmanów. W tym momencie jedynym ruchem jest F5, który zachowuje rzekomo równą pozycję F5. Grozimy jakimś, moi drodzy, F4, więc prawdopodobnie trzeba byłoby to wybić. Po jakimś F4 skok odchodzi, chociażby i tutaj na D7 i przestawiamy go poprzez C5 tutaj gdzieś aktywnie do gry. Pozycja rzekomo równa, rzekomo równa. F5, moi drodzy. Tu jednak, no Janek nie chce wymieniać hetmanów, więc widzi opcję szachowania. Pada ruch F3, niby niepotrzebny szach, ale osłabienie skoczka, moi drodzy. Można by było próbować jakoś tego pionka tutaj wymienić i otworzyć, moi drodzy, linię E. No król jest wciąż w centrum, więc wiadomo.
I F5 teraz pada w partii ze strony Jana Krzysztofa Dudy, który ma mniej czasu. No i wie, że musi zagrać no coś, musi zagrać aktywnie. F5 wydaje się aktywnym ruchem. Co prawda pada pion E6 i na tym właśnie polega błąd, ale król G7 i będziemy próbować tutaj jakoś wykorzystać linię, a być może nawet zdwoić się na linię. No tam, gdzie jest właśnie król Carlsena. No w założeniu fajny plan, tylko że nie do końca skuteczny. Po król G7 hetman, moi drodzy, w tym momencie wraca na D6, na aktywniejsze pole dla hetmana, powiedzmy sobie szczerze. Skoczek F6 zostaje, moi drodzy, poprawiony, jakaś idea, być może wieża nawet D7 za moment się pojawi. No to hetman, moi drodzy, w tym miejscu na D4. Podwiązanie skoczka. To jest ruch, jak najbardziej jakiś, chociaż w tym momencie zapewne hetman F4. No tutaj hetman ma dla siebie miejsca. No, Carlsen czuje się w tych pozycjach jak ryba w wodzie, te właśnie suwanki. Ma tutaj lepszą pozycję. Król, moi drodzy, zawsze będzie mógł się schować na F2. Wieże są połączone, ma kontrolę nad linią D. Jest dobry goniec. No i prawdopodobnie ten król <clears throat> może się czuć nieco bezpieczniej niż król na G7. Niesamowicie aktywny hetman, powiedzmy sobie szczerze. Hetman D4, wieża, moi drodzy, E7. No już podwiązujemy i zaraz wieża z F na E. Świetny plan, ale król F2 jest na czas. Po wieża z F na E8, wieża, moi drodzy, z H na E1. Jedyny ruch, który tak naprawdę tutaj cały czas utrzymuje przewagę białych. Goniec B7, żeby nie dostać nieprzyzwoitego, <laughs> nieprzyzwoitego, to było dobre, niebezpiecznego, groźnego skoczka D5, to pole pod kontrolą, ale hetman F4 w tym miejscu, moi drodzy. Jak progresować czarnymi tutaj? Nie wiem, tutaj walka o remis, moi drodzy, przydałaby się jakaś. Król G8 poszedł w partii, skoczek, moi drodzy, F1, propozycja wymiany tych właśnie wież. Tu jednak G5, oddanie kolejnego pionka. No, idzie jak na byka, Janek tutaj rzucił się na rywala na niedoczasach. Niedoczasy gryzą jak wściekłe psy sąsiada, ale niestety to już jest G5, no. No co tu grać? <laughs> Co tu można grać? No można wymieniać, tak? No można bić tutaj, tłuc do spodu. Co to zmienia, nie wiadomo. No szacha wtrącić nie można. Hetman jest tutaj, moi drodzy, zamknięty całkowicie na tymże polu. To się tutaj pięknie wszystko broni. Wracamy do partii. Tu jednak, moi drodzy, poszło G5. Hetman bije F5, ale hetman już, moi drodzy, nie broni pola H4, skąd można dać szacha. Ale najpierw, zanim hetman H4 szach, to wybicie, bicie, hetman H4 szach, skoczek G3, żeby nie było tego, tak? No i niby tu można wziąć, ale tu uwaga, no są problemy. Wisi skoczek, moi drodzy, tutaj obrońcą wieży jest właśnie ten skok, czyli coś trzeba tutaj postanowić, moi drodzy. Może to wybić. No właśnie, co tutaj grać? W tym momencie poszło, moi drodzy, hetman D4, czyli taka seria szachów, zobaczcie, bęc, bęc, szach, tu król się, moi drodzy, schował na F1, wieża wybiła, kolejny szach, hetman E3. Ale Carlsen powiedział podobno wtedy po norwesku, ktoś przeczytał z ruchu warg, moi drodzy, że taki szach to nie strach, nie wiem jak to po norwesku, ale to poszło. Skoczek E2, koniec ataków Janka.
Koniec ataków Janka, moi drodzy, skoczek E2. Tu partia, moi drodzy, skończyła się po posunięciach, już nawet nie pamiętam, powiem wam szczerze, skoczek E2, chyba król G7, poszło wybicie i została partia poddana ze strony Jana Krzysztofa. No, nie najlepszy dzień dla naszego reprezentanta. Jutro też jest dzień, też będzie walka, ale no kunszt niesamowity. No Carlsen, moi drodzy, żeby was nie skłamać, tu w raporcie mam napisane, że ma 98,6% dokładności. Nie ma niedokładności, nie ma błędów, o blunderach oczywiście nie mówimy. Janek ma 96% dokładności, no maszyny. Tylko że taką precyzyjniejszą maszyną, taką bardziej <laughs> lepiej naoliwioną jest w tym momencie no mistrz świata, który jest w fenomenalnej formie. No dobra, dziękuję za uwagę, moi drodzy, słyszymy się na kolejnych filmach, pozdrawiam.